Cześć wszystkim w odcinku z MSP. Nie wiem, co będziemy jeszcze robić, nie wiem, czy mnie widzicie, czy słyszycie. Ale dobrze. Co? Czy wszystko jest do... Ej, ale ja na serio przygotowywałam to, a to jednak to źle. Może hasło źle wpisałam. Tak, hasło źle na pewno wpisałam. Nie wiem, co jeszcze będziemy robić, ale po prostu tak się znudziło i czemu tu nie zrobić odcinka? Pierwsze też nie robiłam odcinków, bo znowu byłam chora. I w ogóle jesteśmy VIP. Nie wiem, czy w tamtym odcinku byłam VIP, ale chyba nie byłam. Możecie mnie się czepiać, czemu masz takie czarne oczy, czemu? Ale w ogóle ja od was nie widziałam żadnego komentarza, więc <laughs> na pewno tak nie będzie. Widać, że mamy tylko jedną osobę dostępną. Pokażę wam. To jest... O! Następna weszła. Aha. Nagrywam. Kto wie. O Boże, jeszcze ten caps lock. Dobra. Może zacznijmy od zebrania prezencika. A dobra. Mamy jakiś tam pieniążek. Dobra, zacznijmy od wejścia w skarbonkę. Ojej! Kurde, tutaj ktoś nam pisze. Chcę pozdrowić. Więc tak. Dobra, pozdrawiamy Paulina z 1006. I ktoś tutaj nam jeszcze napisał. Chociaż nie wiem kto. To zobaczmy tu. No może jeszcze. Idźmy i tutaj. Ale tego nie chcę, żebyś... I też Ej, Pixie. Dobra, pozdrawiam Majek 170 buziaczek. Kropka, nie wiem. Tam jest PL albo P. I idziemy w cel robienia tego, co mamy robić. Czyli otwieramy. I możemy iść sobie zakupić ubranko. Nie wiem, co tutaj mamy takiego nowego. No ale możemy zobaczyć. Co to jest? Ale piękne. O, dobra. O Boże, jak ona mnie zobaczy, to zwariuje. No ale w końcu takie życie. Żyje się tylko raz. Polecam. Ale ja dzisiaj mam uśmiech na twarzy. Może dlatego, że mama mnie dobrze dokarmiła. No czekaj, Paulina, czy ty dasz mi suba? Zobaczysz od razu kanał i od razu się posikasz, bo nie dasz, bo zobaczysz, jaka ja jestem cholernie głupia, nie? Mhm. Jeszcze noszę te słuchawki, a nie mam ich w ogóle podłączonych. No to A, mam podłączone. Myślałam, że są nie do końca podłączone. Dobra, nie gadajmy, tylko róbmy. Wiem, że skupimy sobie ten sweterek. Może te portki. Ale na serio, gdybyś mi dała suba, to bym była zadowolona. No nie, nie podoba mi się ten efekt, a może na odwrót? No nie, nie podoba mi się ten efekt. Więc może spódniczka taka czarna może by się przydała. Jakieś obuwie. Nie wiem. Baletki? Nie.
Nie wiem, co tu mi pasuje. Strzelmy sobie te buty. Ale te spodnie mi nie pasują. Dobra, jak coś wybiorę, no to wrócę. No dobra, to już kupiłam coś takiego. Stwierdziłam, że spodni, ani żadnej spódniczki nie mogę wybrać, więc muszę coś z moich rzeczy. Lodziarnia mi zaczęła grać. Na szczęście chyba wy tego nie słyszycie przez słuchawki. Wiecie, ale to dręczy. Lodziarnia musiała akurat teraz to zrobić. W ogóle po co ja kupiłam te gacie, jeżeli się mogę ubrać ładniej? Nie patrzeć teraz, bo zakładam koszulkę. <laughs> Nie wiem, czemu ja tak mówię po cichutku. Nie wiem, może dla was to nie jest cichutko. Ale nieraz to jak się mogę wydrzeć, to już nie jest cichutko. Niech będzie ubrana ja tak. Jeszcze może włoski zmienimy. Cały odcinek jest przeznaczony na ubieranie. Nienawidzę takiego czegoś. Dobra, te włosy będą super. Wymyślę, co mamy robić dalej. Stwierdziłam, że komuś pozdro. Kto jest na przykład... No, wylosuję kogoś, tak? O nie! Ona nie dostanie. Ale spróbuję, żebym wylosowała. Chociaż się boję. Co to jest? O! Ona to Paulina 1006. Nawet ona się pytała o pozdro, ale z tego względu losowałam. Ale i tak, i tak na nią los wypadł. Więc dostała się ode mnie pozdro i idę myśleć, co robić dalej. Stwierdziłam, że możemy sobie spróbować zagrać w tą grę. Nie wiem, co to jest. Aha. Dobra, już wiem, o co chodzi. Trzeba jej to jeść dać chyba. Nie wiem jak. To jest chore, nie da się w to grać. Stwierdziłam, że weźmiemy tego zwierza. Nawet nie wiem, co to za zwierz. Bo kupowałam chyba w tamtym odcinku.
O, fajne. Ten konik chyba jest z Halloweenu. Ja go próbowałam otworzyć i nadal go nie otworzyłam. Ja nie mogę, ale jestem chora. Głupia. Niech będzie hakeruś. Zhakuj mi jakieś konta. <laughs> Będę miała seciuszki. Ada. Jaka Ada? A tam. Idźmy zobaczyć, co mamy w profilu. Na koniec przetworzymy to i to i to. To.